Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Vios, a dzisiaj po długiej przerwie, i to bardzo długiej przerwie, zagramy sobie w Cat Goes Fishing. No więc tak. Ogólnie to tą grę sobie kupiłem dzisiaj na Steamie. Także połowimy sobie rybki dzisiaj kotkiem i myślę, i w ogóle piszcie, czy chcecie z tego jakąś serię, czy coś, bo tak w sumie to nagram z tego serię, bo w sumie nie mam i tak z czego nagrywać, znaczy w sumie mam. No, w sumie to mam. Dobra, i tak nagram. Nieważne. Musimy złapać sobie Mustard Fisha, złapaliśmy, pierwsza misja wykonana. Unlock the next rod, dobra, kupmy kolejną. Left quest. Dobra, musimy kupić jakiś... Dobra, katalog odblokowaliśmy, ale szybko to wszystko idzie jakoś. Ale dobra. Łowimy sobie te rybki wszystkie. Jedna. W sumie, dobra, będę sprzedawał. Jedna. Druga. I trzecia. Tylko że trzecią już zarzucę i złapię dużą. Okej. Gramper. Dobra. Żebym jeszcze wiedział, jak to coś wygląda. 200, dobra. Rzucamy. Hop, hop. Jezu, nie. Nie ty. Chociaż 200 kosztujesz, nie narzekam. Myślę, że z tego będą tak odcinki 20-minutowe. Może max do 22 minut. Dobra. Spróbujmy. Chyba widzę to nasz cel. Idę zapolować na ten cel. Dobra. Gdybym jeszcze miał jakąś rakietę czy coś, nie wiem, wyrzutnię, to by było dobrze. A że nie mam, to nie jest dobrze. Spróbuję to jakoś zarzucić. O, chodź, nie ty, ty debilu. Ale nie wiem, ja nie wiem. Złowię ciebie, kosztujesz 450, sobie sprzedam. Diving lure scouting, dobra.
O, dawaj do katalogu, jesteś nowy, ile ty kosztujesz? Kingfish 350, o jak fajnie. Dobra, patrzymy sobie. Co my tu... Co ty mi tu zżerasz, ty? Co ty robisz? Ja się przyznam, ja już grałem w to. Tylko że dawno. Znaczy w sumie niedawno. Ale tak, grałem. I spoko gra i stwierdziłem, że to nagram. Stwierdziłem, że to będzie fajne. Chyba. O, no już leciał, już leciał, a ty się wpierdzieliłaś na chama. I jeszcze mi się zerwała rura. No nie, no po prostu, no nie. Dobra, chodź ty. Lecimy, łowimy. Wszystko i się nie boimy. Na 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 na. La la la. Dobra, mamy. Łowimy kolejną. Chodź, chodź, niech będzie. Chociaż nie chcę cię marnować. 200 kosztujesz. O, ciebie. O, nie odlatuj. Znaczy nie odpływaj. W sumie. Nie, dlaczego to odpływasz, jak ja przypływam swoją przynętą? To nielogiczne jest. Nie, zostaw to. Hopsa! Leci! O Jezu, i prosto w te główienka małe. Hopsa! Leci, leci, leci. O, chodź, chodź! Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Nie, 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 możesz się zerwać. Nie, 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 nie. Ty chodź, chodź na moją wędkę, co ty robisz? O, dokładnie, 800. Dodatkowo, okej. Dobra, te cztery takie fioletowe. Te takie, nie te. O te, o te, o dokładnie te. Łowimy sobie. Jedna. Kolejna, kolejna, dawaj, dawaj, dawaj. O, tu jest ławica, ławica! Ławica rybek. Dobra. Łowimy następną. Nie, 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 nie. Ty nie zostaw to, dobra. Ciebie złapię, 350, nie narzekam. Dobra, ja już widzę, kto tam się czai, więc trzeba zrobić myk, że ciebie biorę, ciebie cyk. Tu zarzucamy, żebyś ty się złowił, no i pięknie.
I przy okazji zarabiamy 450. Dobra, bierzemy ciebie. W sumie po co ja ciebie biorę? W sumie to po nic. Tylko cię idę zmarnować na supera. No dobra, łowimy ciebie. Chodź, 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 chodź. Co ty robisz? Ty się nie rwij. Dobra. O, czapka, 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 czapka. Pewnie i takiej nie złowię, ale czapka, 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 czapka. Czapka, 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 czapka. Zostaw to, zostaw, zostaw. Nie! Nie! Zostaw mnie! No nie, no co tu się wydarzyło w ogóle? Ja tam czapkę miałem. Mordzia. Mordzia, ja tam czapkę miałem. Kumasz to? Kumasz to? Czapkę tam miałem. Zostaw to! Zostaw to! Nie! No i co robisz? Dobra, jeszcze mi ugryzło. A, wszystko nie idzie. Bez sensu. Chodź ty. Ty chodź. 450 jesteś warta, zarobię sobie trochę na tobie. Co z tego, że czapkę straciłem? Nie, ty zostaw. Dobra, pięknie. Chociaż misja zrobiona. Se zarobiłem. Tysiaczka se zarobiłem. Ojej już. Dobra, kolejna misja. Round film. To są te takie, o te takie fioletowe. Chodź, chodź. O dobra, czekamy. Tu jest ich, są tu 4, więc na spokojnie. Chodź. 400 kosztujecie, więc jesteście sporo warte. Nie, nie, nie. Ty się uspokój lepiej. O, przynajmniej. O, i przy okazji złapiemy tego Mustard Fish. Nie, albo nie, nie łówmy, bo będzie pewnie misja, żeby złapać tą największą rybę taką. To nie łówmy, to nie łówmy. Poczekajmy sobie na tą misję może. Sell. 1500. Możemy kupić w sumie... O właśnie, to jest ta taka pomarańczowa. Możemy kupić za 10 tysięcy wędunię. Jest, o, nowe osiągnięcie, powerful. Dobra, dobra, dobra. Mamy kolejną rybkę.
Hopsa! Leci, leci. O Jezus, co ty robisz? Co ty robisz? Hop. I lecisz. Zostaw. Chociaż nie, w sumie to ty miałeś to złowić. A jestem downem. Weź to złów. Weź to złów. Ty, weź to złów. Dobra, bomba się przyda na pewno. Na te wariaty tam. Hopsa. Się na pewno bomba... Czapka! Co ty robisz? Nie posrało cię? No, a co? Jak to nie mam pieniędzy? O, dobra, mam pieniądze. Dobra, nie lecę w sumie już po tą czapkę, wywalone. Tylko, bo muszę złapać jakąś tą misję, trzeba wykonać, mordzia. Zrozum. Trzeba kupić bombę, trzeba wystartować, lecimy, lecę po milion ogólnie. O, dobra, dobra, jest, jest. Ej, no co ty robisz? No nie wierzę, jeszcze się zerwał. Ty kupo. Nie wierzę, dobra. Zrobimy to, uda się. Jak mnie opluła. Rura głupia. Ty głupia ruro. Ale mnie opluła. Znajdę se nową. Albo nie, dobra, rzucę. Rzucę w nią rybą. A raczej przynętą. Żryj. Złowimy to gówno. Złowimy to wielkie gówno. Na spokojnie. Patrz to. Robię to teraz, w tym momencie. Chyba nie. No chyba nie. Ciężkie życie. O, co to jest? Co? Zostaw to, zostaw to. Przestań się rwać. Ty dużo jesteś pewnie warta, pewnie jakieś 7, 10, 3. No dobra, 2800.
Dobra, nie narzekajmy, dobrze jest, no nie? Dobra, zarzucę ciebie. Hopsa. Na jakąś średniawkę. Ej, co robisz? Miałeś tego nie łowić. Głupia rybo. O, ty możesz złowić, ale ty dużo kosztujesz. Ryzykujemy 800. A raczej tysiaka, bo jeszcze bomba. Nie, no ta ryba musi się zwrócić. Więc trzeba ją złowić. Dobra, sprawdzamy. Jakie masz? O nie. Rising Lure, no to nie, no to podziękuję. Dobra. Czapka, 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 co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Prawie by miał czapkę. Jakiego ja mam downa? Ja nie wierzę. Leć, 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 kochaniutki. No, czapka. Dobra, lecisz. Czapki już nie złowię. Ty kosztujesz 900. O Jezus. Dobra, was jakoś muszę wyminąć. Bo to jest jakaś nowa ryba, ja chcę do katalogu. O, Kalina 900. Sprzedajemy. Droższe niż Gramper. Dobra. Dobra. O, dobra, dobra, dobra. Średni musztard. Bierzemy go. Bierzemy go na narybek. Znaczy na przynętę. Po prostu na przynętę. I zarzucamy. I bombka, i lecisz. Leć. Płyń w dal. Nie, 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 nie. Nie, dobra, nie narzekam. Ale... No naprawdę. Nie wiem. Mogło pójść gorzej, ale mogło pójść lepiej. O nie. O nie. <gasps> Pójdzie. Mamy go. <gasps> Jaka była z tobą robota, człowieku. Ty się nie spodziewasz. 2,5 koła. Niech będzie. Co to mamy? Purchase a rod achievement. Attachment. Coś tam tego. Scouting się przyda. Kolejny quest. Catch. Co tam mam złapać? 3 mustard fish. Dobra, na spokojnie. Lecimy po ciebie. Tu jest jeden. Zlokalizujmy może te trzy najpierw. Dobra, tu mamy drugiego. Tu mamy trzeciego pod nosem. Dobra, patrz. Jak ja jestem super łowca.
Musztardfishów. Patrz to. Patrz, łowimy typa. I kolejny cyk. Zarzucamy. No tego będzie. I pa. Kolejny. Łowimy gościa. O, tu mamy nawet go pod nosem jednego. Se podpłynął wariacik, ale se odleciał szybciutko. Chcesz do mnie podpłynąć? No nie chcesz, to wypierdzielaj. O, jak fajnie. Chodź, chodź. No i widzisz, można, można. O! Casual Quester. Odblokowano osiągnięcie. Queenfish. To jest ta pomarańczowa, dziwna ryba, za którą latają te kingfishe takie. Najpierw ją trzeba zlokalizować. Dobra, tu są jakieś downy. To właśnie te kingfishe. Trzeba zlokalizować tą dużą rybę. Znaczy no, tą średnią. Taką. W sumie mógłbym cowfisha drugiego złapać. I już mieć jakby... O, gramper. Niech będzie. Kurde, gramper by mi się zwrócił. Jeżeli bym złowił cowfisha. Na spokojnie. Myślę, że damy radę. Ja pierdzielę, co za gówno mnie złapało. Przynajmniej nie cuttlefish, tak? Ale i tak cię, kurde, zarzucę na tego mustardfisha tam. No chyba nie. Dobra, rzucamy. Ja muszę... O Jezus, kolejny gramper, ja go stracę, nie? A nie chcę kupować bomby. Ja muszę to jakoś rozplanować bez... Chyba. Tak mi się wydaje. Jeżeli na... O! Dobry rzut. To był dobry rzut. Da się wyłowić cowfish. No i pięknie. Kolejne 2,5 koła. Proste. Łatwiutko. Odrobiliśmy dwa grampery, jeszcze na tym zyskaliśmy. Dobra. Tego Queenfisha by warto było złapać. Bo kolejny questik byłby już w sumie zaliczony. No i by kaska wpadła. Kurde, ten gawker tam kurde se przepłynął. A ty byś kurde przyszła sama, no nie? A ja ci tutaj wystawiam pod nos kurde tą przynętę. A ty nie przyłazisz. Dobra, leć. Leć się w dupę. O Boże, to było gówniane i głupie. Bardzo, bo... O Boże, o Boże. Ty.
Happy Miguel, no, ty, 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 ty. O nie, Boże, mogłem kupić bombę, co ja zrobiłem? O Boże. O Boże, o dobra, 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 niech będzie. Tylko pytanie, czy ja cię złowię? Złowimy na spokojnie wariata. No to fest wariacik jest jakiś. Wariacie, uspokój się. No patrz, widzisz? Nie było tak od razu. 3, 3, 3, 400. No pięknie. Opłacało się. Chodź, chodź, chodź. W sumie mogli cię ugryźć, mogli cię ugryźć, naprawdę, na spokojnie. O Jezu, co to była za jakiś szarpany rzut. Ale dobry rzut. Siup! No to był słaby, słabiutki rzut. Umiem lepsze. Hopsa! Na przykład. Zarąbisty rzut to był. O kurde. To się wpakowałem w gówno. Dobra. Trzeba coś wykombinować. Chodź ty. I pa. Lecimy. Uważajmy, oszczędzajmy bombę. Dobra, tam był ten... Tam był ten śmieć. Rekinos. Wypierdzieluj. O, o, o. 2500. Kolejny. Nie narzekam. No ale tego Queenfisha trzeba kurde tu wyłowić, wariata tego mojego. Bo tutaj... No trzeba go kurde złowić. No trzeba go złowić. Mamy ponad połowę ósmego levela. Hop. No nieźle poleciała ryba. Czy jestem w stanie? No nie jestem w stanie, widać. Zarzućmy to. Boże, ale te ryby normalnie mnie wkurzają.
Ja nie mogę, no nie. Boże, ale wy mnie wpieniacie. Wy głupie baby. Dobra, widzę, że dzisiaj nie zrobię tego. Widzę, że dzisiaj nie zrobię po prostu tego. Jakby tej misji. Sprzedamy sobie tą rybę. A na dziś już tyle. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku z Cat Goes Fishing. Mam nadzieję. Także do zobaczenia i cześć!